Kingdom Come Deliverance dwa to goty? Nie oglądałem jeszcze.
The original Gothic was so popular and so unique at the time that I feel like it deserves a proper remake.
No, deserves a proper remake, tylko zobaczymy, czy się uda go robić. A jak, jak dla was, jak widzicie robienie making of'a przed wypuszczeniem gry? Jak wam się to widzi? <laughs> Bo dla mnie dość taki pomysł kontrowersyjny. Ta gra jeszcze nie wyszła, więc jeszcze nie ma, nie ma, nie ma o czym mówić.
Our approach was first and foremost to respect and embrace the original vision behind the game.
<laughs> Ale,
We studied the original vision. We tried to understand everything what they were trying to say, what try, they were trying to convey. And we just thought about, okay, this is a remake. That's the first thing the fans should be, should have clear. We are not trying to reinvent the wheel or to do something crazy with the Gothic franchise. I mean, this is a remake. We embrace, we honor the original vision, and we just try to, to approach there with the most, the
ale to nie oni robili e, tego showcase'a? Nie wiem, czy oni to robili tego showcase'a. E, Daniel Candil. Daniel potrafi handlować. Czy oni robili tego remake showcase'a, którego musieli zaorać całego, czy to nie robiła ta firma? Bo chyba nie.
uttermost respect.
After so many years, and actually after quite a short time after the release of Gothic one, when I look back at the music that I've done back then, I kind of always find the things that I would have loved to improve.
Widzicie, to jest perfekcja.
If I had more time, I would have thrown things away and replaced them with other ideas. So that constant, you know, striving and strive to make everything better, now I get a second chance.
Fajnie, że jest oryginalny.
So I can return to my music that I wrote back then
Dobra, czyli muzyczka będzie git. Muzyczka będzie super.
and create new versions, create fresh versions that kind of stand the test of time.
It's been more than twenty years since the first Gothic came out, and it's difficult to think about how you bring something that has
Czemu drzewa kołyszą się na wszystkie strony? Bo tak wieje. Wieje wiatr. A, a widziałeś w Wiedźminie Trójce? <laughs> Jak to wygląda? Tak wieje wiatr, panie kolego. Jest senior game designer. Może ja też tak będę się wypowiadać się. Też kolega po fachu.
such a history into modern times with the quality of life we have now, and how you stay uh, truthful to the original uh, experience of playing such a game, which was quite innovative, quite new to the whole market and, and what it brought to, to R P Gs.
Mm.
I got immersed into the world of Gothic thanks uh, to Kai Rosenkranz and his uh, creations. And uh, I wanna say a big thank you to Snowball Localization
Czas... Czemu na tym filmie pokazują większość Gothica jedynki po prostu, a nie tego remake'u?
team, because they made a huge job. The voices and localization, it helped me a lot to go deeper in this world.
I czemu <laughs> jest po rosyjsku?
I think that Gothic one was uh, a game that allows the player to, to go everywhere, anywhere, and anytime. So that feeling that the player has in order to, to make his own choices.
There was, I don't know, fifteen years, over ten years, there was nothing happening with it, which is sad because it's like, it's a franchise and the game.
Jeszcze raz, no zobaczmy to, bo...
So that feeling that the player
No i to jest dokładnie ten bieg, o którym wam mówiłem. Eee, mówiłem wam na demie, że mi się, że to jest standardowy bieg z Unreala, który jest spieprzony i tutaj, tutaj to widać.
has in order to, to make his own choices.
No.
There was, I don't know, fifteen years, over ten years, there was nothing happening with it, which is sad because it's like, it's a franchise and the game that people deeply
Ta <laughs> Police, sound of police. Łup, łup. To jest, to jest profesjonalny komentarz na YouTubie. Nie zwracamy uwagi na gameplay, nie zwracamy uwagi na to, co mówią ludzie, tylko śmiejemy się z nich nazwisk. To jest prof, to, to, ja to nazywam profesjonalizmem.
care about and are very emotional towards too. Um, and I'm, I'm myself sad actually that I never got to play another Gothic game in these times.
Twórcy tego remake'a powinni zapierdalać na galerze.
We are fighting with memories.
No.
We're just trying to embrace the original vision of the authors.
When I was
Ale szczerze, yy, jako też yy, twórca zaangażowany w tworzenie remake'a gry, yy, takiego no, no remake'a, no remake'a dużej gry, na które fani czekają, to jest przewalone zajęcie. W sensie sprostać oczekiwaniom fanów, ale jedno, jednocześnie nie wydać tej samej gry i jakby coś już coś już dać od siebie, stworzyć to przy standardach, które odpowiadają standardom dzisiejszym, a przy okazji zachować ducha oryginału. A.
young, I played the games in German. Um, it was one of the only games which had a real character and authenticity to, to German like culture.
Kingpin.
Like the dialogues were written in a way how you and me would speak if we would be, I don't know, friendly, drinking a beer and talking about stuff, right?
Jak to do niemieckiej kultury, jak to polska gra?
And that is something that that was never done by a game. It like it was so so natural and so so close to reality, uh, in a way, uh, like without being a being a simulation or whatever. Kind of
Ale niemiecka kultura w końcu obozy pracy, no. Ale czy Gothic był takim game changerem, jeżeli chodzi o, o symulację świata? W sensie, no tam ludzie, tam ci, ci ludzie robili swoje rutyny.
E, I robili swoje rzeczy, można było je spo- ich spotkać w różnych porach dnia, w różnych miejscach. A, ale czy te dialogi były takim game changerem? Oni, oni bardzo na to stawiają, na, ten, na tą symulację świata. Nie.
Of like fascinated me always, uh, right? Because it also like they, they were cursing each other in the game and like reacting to each other in a very uh, rude way sometimes. And that, that was that was kind of like an attractor for me.
No.
Creo que tiene algo especial.
Jest. Czekaj. Ktoś mówi po jakimś języku i jeszcze są napisane na napisach.
Este juego desde el principio, desde, desde que empiezas a jugarlo, te engancha, te, te envuelve
Czekajcie. Wyłączę napisy na chwilę. Ale... Ale to jest takie mydło, nie?
como en ese, en, en ese aura oscuro y como duro, ¿no?
Jeżeli chodzi o grafikę.
Que se, se consigue
Obicie mordy za niepłacenie haraczu, niegrzeczne zachowanie, no. No okej, ta gra była brutalna i ta gra cię traktowała jak śmietnik i, i to nie było tak, że jesteś superherosem, tylko cię wrzucałem i to było właśnie atrakcyjne w Gothicu, że cię wrzucało do, do obozu. Niemiecka kultura obozów pracy, wrzucało cię do obozu i serio tam każdy cię pomiatał i trzeba było sobie wypracować tą reputację, nie? To akurat jest prawda.
muy rápido, ¿no? Ese, esa sensación de sentirte parte, ¿no? De, de ese mundo ya. Eh,
No ale bratku, ta wspinaczka.
la música, los environments.
Así que Gothic me gustó mucho por, por el setting y por el mundo. Y me llamó mucho la atención pues que era un juego que yo no estaba acostumbrada a jugar en ese momento.
Cieniostwór?
Un juego que no te guía, no te, no te indica dónde tienes que ir, ni lo que tienes que hacer. Tienes que prestar atención a lo que te dicen los personajes, tienes que comprarte el mapa, tienes que, que estar muy atento y eso es realmente es, es una experiencia muy inmersiva.
No akurat to, to było fajne. Ciekawe, jak to rozwiążą. Ciekawe, jak to rozwiążą z tą mapą. Czy będzie trzeba kupować mapy. Czy to, bo to było, to było spoko, bo ta gra nie była duża. W sensie ten świat w porównaniu do dzisiejszych standardów i do R P G-ów ogólnie nie był duży, ale był, właśnie ten level design Gothica był bardzo spoko.
Y yo creo que eso es lo que más me gustó de, del juego.
Gothic is a very grounded game that you feel like it's, it's tough, it's hard, but, but also it's very realistic.
What this was amazing to me the first time that I played Gothic was how you could solve a lot of situations taking advantage of everyone. Everyone would take
Take it advantage of everyone. Jak ty byłeś śmietnikiem trochę.
advantage of you, of course, but then you have these chances where you can take advantage of a character killing a scavenger for you, so you can go around something.
Roger, kocha się. <laughs> A nie, to akurat tak, tak, tak.
Creo que lo que más me gustó
To akurat prawda, że w Gothicu <laughs> można było wykorzystywać twoich e, e, nawet nie współpracowników, nawet nie sojuszników, tylko że ludzi, którzy mieli cię zaprowadzić do innego miejsca, żeby wybijać wszystkie potwory.
Stwory dookoła.
Del Gothic eh, que, combi- que combina la magia y todo es que, aunque es un juego de fantasía, es muy verosímil. No es cien por cien realista, pero sí que intentamos que parezca eh, realista. Entonces es como que combina esos dos mundos y no te da la sensación que estás como en un juego que no pudiera existir en la vida real, sino que es algo que te hace como meterte dentro del personaje y sentir que tú puedes estar viviendo eso.
The living world, like the simulation, that like everything is kind of like, everything has a daily routine, you can affect it, you can get to discover, kind of like be part of
Jezus. Nie wygląda to dobrze. Niemiecko-hiszpańska kultura. Jak, jakby...
the life. It was the first simulation that I feel like was not centered around the player.
Nie wiem.
It was actually going on while, you know, you were, you were not the center of attention for everything.
Wygląda bardzo unrealowo i...
You were just a nobody. I, I really liked the, the progression system and how you learn abilities and what also the progression had an impact on, uh, you know, your, your fighting styles like that the main character had.
Really, I think everybody struggled fighting against uh, the first scavenger or run away, away from the, from the diggers. And for me, this point, from then learning that all the decisions make sense and all affect, and in the end of the game you are stronger and you get a name in the colony, for me that's the most memorable.
Hmm. A, nawet ten sam dźwięk zostawili. Ale... Co się stało? Czekajcie. Co się stało z tą kamerą?
For me, this point, from then learning that all the decisions make sense and all affect, and,
Patrzcie, tu. Bo i ten yy, zoomowało na...
and for me, this point, from then learning that all the decisions make sense and all
Yy, tu idzie. Z, jakby gracz poszedł na bok, ale dalej fokus jest na tych.
affect, and in the end of the game you are stronger and you get a name in the colony, for me that's the most memorable thing of the, of the game.
Tu wraca i dopiero...
For me, the, the main thing that for me defines Gothic, it's the way you interact with other characters. I mean, it's not about, you know, killing twenty wolves and so you get a rise in your level of expertise in sword fighting. It's about find someone, convince him to teach you how to improve your skills, and then, and then maybe if you are good enough, he will teach you something.
Jest ta jaszczurka obsrana.
No? These, these human relations.
Our aim was also to create this remake in a, in a mindful, uh, way and with respecting greatly the original.
Nie wiem, no. Co się dzieje? Nie wiem, że to są pierdoły, ale...
But also to create this remake,
Jakby... Ja wiem, to jest czepianie się straszne, ale patrzcie na mood tego obrazka
also to create this remake.
i na mood tego. To jest zupełnie inny, inny mood, jakby inna atmosfera. Ale ja, ja nie o tym chciałem, no bo mogą, to, to jest remake, więc mogą to zmienić, no do A, nie? Może to jest inna, yy, może to jest inna po prostu pora dnia.
Ale to tutaj.
In a, in a mindful, uh, way and with respecting greatly the original. But we also wanted to set up, like with the graphics, to be like a modern game with a realistic look, right? And that kind of fights with the original because
O, to wygląda, to i, i to, to wygląda super, nie? Oni mówią, że chcą właśnie na modern look. No i to wygląda no jak gówno, no przy, przyznajmy.
look, right? And that kind of fights with the original because the original, they only had so much polygons per figures, for example.
To wygląda tą mgiełką, wygląda fajnie.
And with, with these restrictions, you design creatures and N P Cs and whatever, you design it in a very specific way to get to get the fantasy in your head, right? You had to do this back, back at the day.
Andrilek.
If, if there is people who are like, yeah, but I like this look. If you really like the look of the original game, I mean, I think there is a game for you, which is the original.
Słyszę, ale co, co, znaczy w sensie trochę się zgadzam, ale what the fuck? Gościu, no, wiecie co, bo myśmy zrobili taką tutaj inną graficzkę i w ogóle, ale jeżeli ci się podoba oryginalna gra, to zagraj w oryginał. I z jednej strony ma rację, bo, bo jeżeli lubisz oryginał i jak wygląda oryginał i chciałbyś zagrać w oryginał, to se zagraj w oryginał, nie? Nie kupuj gry za trzy stówy czy tam za ile. To se, tylko oczywiście teraz wzrosła cena Gothica, to zagraj w Gothica jeden. A z drugiej strony to nie jest dobra reklama dla twojego remake'a, jeżeli chcesz trafić do fanów, którzy kochają oryginał i mówisz, lubisz oryginał, to sobie zagraj w, w oryginał.
And thankfully, I mean, you can now play, uh, Gothic one and two as classic editions on modern consoles, uh, which, which I think is was also one of our key parts, like strategies always to, to take care about franchises and I Ps to make sure, uh, the, the thing that people love is actually preserved.
I Gothica możesz zagrać tylko na P C i tylko na Switchu, ale to pierdoła.
In the end, we're fighting to recreate the love memories. And in Spanish, we say, there's a say that say, eh, cualquier tiempo pasado fue mejor. It seems uh, any time, any past time was better, was way better. So in the end, we are trying to challenge with this, but it's a nice challenge.
Nie. Kiedyś to było pols- po polsku.
So when I see, when I read some fans' comments about, and they say, for example, a new cam image, no, we released not much ago, not much time ago, and they say, wow, this is exactly how the new cam was in my imagine when I was playing. No? And then some other fans show him the real image of the,
Ten nowy obóz jest akurat super zrobiony. Masz godzinę w jedynkę.
the new cam of the original game, no?
No, nie, dużo grałem.
And they say, what the hell? What was this?
Nie, nowy obóz wygląda super.
In my head, it was like the remake one.
So first of all, I think that the fan base of the original is a multi-layered, um, demographic and structure. I think there's not one voice that you can listen to and say, like, if you do it like that, everybody will like it.
Co to? A, bo ta woda jakby wspina się po tej barierze. Ej, w sumie Ciekawy design.
And that's, that's the core problem. There's so many different opinions. There's even like when we did the,
Gothic Playable Teaser. Dlaczego do tego wracacie? Przecież mówiliście, że chcecie odwzorować oryginał i walczycie o to, a właśnie pokazujecie play- Playable Teaser, który był gównem.
the, the Gothic playable teasers, there were even, even like old fans who were like, great, finally we are doing something different with it. I disagree with this. I feel like with the, the playable teaser, the aim was to really push the boundaries and go over it to get strong reactions, and we got that.
Ale walka wygląda lepiej w tym Playable <laughs> Teaserze.
So,
Że chcę być szczery, to walka wygląda tu lepiej.
so that worked out.
So back in the day, we were asking, okay, what fans want? What do they want? They wanna, I mean, the same story with new graphics, then, or maybe a retold. Maybe they want a new story within the world, or maybe they want something uh, in the line
Fani chcą dokładnie Gothica jeden. Sorry, nie włączę napisów, ale...
of new modern games where the character is always talking and, and having and, and you know, doing jokes to the player. I don't know. So we, we thought, okay, let's go stream. Let's force a very strong reaction. And with that, we can understand what they really want.
Czyli oni robili Playable Teaser.
No? And in the end, we got the reaction. We got a lot of ideas from the fans. The fans showed us the way, and they helped us to create the,
Jeżeli bariera unosi do wody do góry, to jak działa woda nad targiem? Wiesz co? Co się czepiasz? Bo tam, tam jest bariera nie na wodzie, tylko na, na ziemi przy wodzie.
uh, the pillars, the pillars of the Gothic remake.
Szachmat.
No, I remember four years ago creating a document with the pillars of the game view and, and, and saying, okay, those are the, we cannot move. Those are the pillars of the, everything what we are reconstructing the next years. Those are the founding pillars, and it should be that.
A w sumie spoko podejście, nie?
So for me, the P T was good.
To, a to, to jest to jest playable teaser czy remake. Bo to wygląda tragicznie. I to, ale to jest fajne podejście, że jakby ob, o, wydzielili te bariery, znaczy, sorry, bariery, pilary, e, podstawy tej gry, których nie mogą zmienić absolutnie. I zmieniają po prostu rzeczy, które nie są takimi core mechanikami, nie są core rzeczami, czy tam core yy, yy, rzeczami, elementami gry, które sprawiły, że Gothic jest Gothiciem, ale też robią swoje. Szanuję.
Move. Those are the pillars of the, everything what we are reconstructing the next years. Those are the founding pillars, and it should be that. So for me, the P T was good because it helped us to define those basic pillars, and we are here today.
Ale to wygląda, ta, to, to pływanie pod wodą.
When we started to create the real Gothic
Filarem Gothica jest, że walka to wygląda żenująco. No, no i widzicie, zrobili to samo.
one remake and got the green light to do it, we set out to, or we defined that first and foremost, we have to please The old Gothic fans. Um, because if, if they don't like our game, then this game has no right to exist.
I would say two things.
Miejsce na kalendarz tak wiosła w dłoń.
The first thing to the fans is that I hope that they fully understand the, the way we embrace the original, the way we respect and try, and we are trying to honor the original, because we understand how important is this game, well, the franchise, but Gothic one in special for them. No? Uh, sometimes I read fans telling, okay, I was playing this with my father, and I will play the remake with my son. So I hope that they understand that we are doing this with passion and with all of our heart.
It's the, it's the people out there that make us do what we love doing. It's they enable us to do that, and they are kind of um, the, the
Avowed też będzie kijowe? No zobaczymy, nie? Zobaczymy, czy Avowed będzie kijowe, bo musimy zobaczyć grę, nie? Będzie Early Access chyba w przyszłym tygodniu. Zobaczymy. Nie dostałem klucza, więc nie zagram wcześniej, ale będzie w pas, Game Passie, przepraszam. <laughs> Będzie w pasie, więc...
other half of that, that world that kind of only works if the both halves come together. We being passionate game developers that pour our hearts and
Znaczy, żeby nie było, ja nie chcę po tych ludziach, bo ja wiem, że oni robią najlepszą robotę, jaką potrafią. I sam jestem deweloperem gier, sam robię gry, sam wiem, jak to wygląda, sam potrafię się wrócić w te, w te miejsce, gdzie oni są. No bo sam też robię remake jedynki Wiedźmina, e, więc to jest cholernie trudne. A no ale no nie wiem, no.
souls into making the game, and the audience that enjoys playing those games and kind of keeping it alive over so many years.
Efekt jest...
And for the future, I would like to, to play Gothic Remake in twenty years with Aran, with my son. He's two years old now, but maybe in fifteen years or sixteen years, we can play together. And I say, okay, Papa, you did this? And I say, yeah. But yeah, maybe in ten years, we, uh, we can, we can play together to this.
No i tu to ten szocik ładnie wygląda, chociaż dalej jest to unrealkowe takie mydełko. Mateusz Pawło... Co, co, co? Sound and Design. Aha. A tutaj... Filmy ten pan, pan Pawłowski? Okej, jest coś? Jest coś dalej po napisach? twenty-three meatbags got hurt during the making this video. O nie! Two meatbags uh, ragus uh, were consumed during the making this episode. The sleeper is still sleeping. Ale jest weird good.
Wishlist now. Ale jest informacja, że na, że w, w lutym będziemy... Jest informacja, że w lutym możemy, yy, chcą po, yy, wrzucić jakieś demko na Steam Game Fest. Yy, więc yy, no zobaczymy, no. No zobaczymy, no na razie fajnie, że jest Kain Rosencrantz. Yy, fajnie, że oni chcą szanować ten oryginał i to wszystko, ale mało było tutaj tego remake'u w tym filmie. I dalej to wygląda, no... Wygląda, no... Ja wiem, ja mam bardzo dużo empatii co do tych ludzi i ja wiem, jak to jest. A wygląda to kurwa źle po prostu. Ale dobrze, zobaczymy. Zobaczymy na Steam Game Fest czy na jakimś demku, jak to będzie zrobione. No ale jak już robią making ofy i to wszystko, to znaczy, że ta gra musi. No bo były takie głosy, że ja, ja w filmie powiedziałem, że ona wyjdzie w tym... E, e, że to wyjdzie w tym roku i były głosy, że nie, że w przyszłym roku, że to przesunęli na przyszły rok. Ale jak już są making offy robione, to chyba wyjdzie w tym roku, nie? Chyba jest, jest niedaleko do, do, do premiery. I don't know, man. Dobra, gramy w Meterko.